Zegar w czasie lekcji matematyki. Zegar w czasie sprawdzianu z matematyki. Sprawdźmy, kto jest odpowiedzialny za wszystkie moje porażki. Kiedy rozmawiasz z mamą przez telefon. Okej, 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 okej. Celebryci. Musimy dbać o środowisko i jeździć ekologicznymi autami. Również celebryci wychodzący rano po bułki do sklepu. Uważajcie, ten las jest nawiedzony. Ludzie w horrorach. Kiedy stłukłeś coś w domu i poświęciłeś 2 godziny na pozbycie się dowodów. Mama 10 sekund po wejściu do domu. Zegar w czasie lekcji matematyki.